Ugrupowanie 6-6, czyli Bluker, dexsi i Utopic to najbardziej agresywni gracze na serwerze, a szczególnie Bluker i dexsi. Ci dwaj od początku serwera kojarzeni są z agresją i trapami, ale wracając, Bluker zaprosił nas na event, który miał być wyścig konny i wszyscy domyślaliśmy się, że to nie może być niewinny event i pewnie czeka tam na nas jakaś bombowa niespodzianka, tak jak na poprzednim evencie. Natomiast uznałem, że udział w evencie będzie dobrą okazją, by coś dziać na serwerze i jak się okazało, przeczucie mnie nie myliło. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, ponieważ sporo osób z was tego nie robi. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Opera GX, czyli pierwsza przeglądarka stworzona dla graczy. Opera GX posiada nową funkcję, jaką są GX Profiles, dzięki którym skonfigurujesz Operę pod siebie jeszcze szybciej. Na przykład masz sobie komputer i chciałbyś, by przeglądarka zużywała mniej zasobów? Nie ma problemu, tworzysz profil Potato i cieszysz się większą ilością FPS-ów. Kolejnym fajnym profilem jest Roach, przy użyciu którego Opera wyczyści wszystkie dane po was przy zamknięciu przeglądarki. A jak tak właściwie zrobić profil? Wchodzimy w łatwą konfigurację, zjeżdżamy trochę w dół i tutaj mamy GX Profiles. Klikamy zarządzaj i tutaj mamy otwórz profil. Jedną z najbardziej pokochanych przeze mnie funkcji Opery GX są wbudowane w Operę socjale. Ale jak to działa? Widzicie ten pasek z lewej strony? Na nim możecie sobie przypiąć ikonki socjalów. I od teraz nie będziecie musieli wpisywać tego w przeglądarkę i klikać kilkukrotnie, by przejść na takiego Instagrama, tylko jak totalnie szefowie klikacie sobie raz i już jesteście na Instagramie. A jeszcze fajniejsze jest to, że Opera ma funkcję Force Dark Pages, która sprawi, że większość stron internetowych będzie miała dark mode. Włączamy to w łatwej konfiguracji, nie ma na samym dole, jest wymusz stosowania ciemnego motywu. Opera posiada również ciekawą funkcję, jaką jest GX Corner, czyli miejsce, w którym znajdziemy najlepsze okazje ze świata gier, informacje o nowych grach i newsy o nich. Wszystko w jednym miejscu. Na przykład tutaj mamy promkę na Minecrafta Premium 10% taniej. Opera niedawno wydała swoją przeglądarkę na telefon, więc już teraz możecie korzystać z GX Mobile na waszych telefonach. Osobiście bardzo polecam. Dziękuję Operze GX za bycie sponsorem tego filmu i koniecznie pobierzcie Operę z linku w opisie. Przed eventem wszyscy mieliśmy się spotkać na Netherroofie, by następnie grupowo wybrać się do Nether Portalu, za którym znajdowało się miejsce eventu. Natomiast niektórzy z nas mieli problemy w postaci braku fajerwerek albo bycia oddalonym od spawna, więc to wszystko trochę się przeciągało. Wtedy też Sagi zaczął prosić innych o pomoc w postaci itemów i fajerwerek, ponieważ po inicjacji piacha na gracza anarchii, Sagi skończył praktycznie bez jakichkolwiek itemów. Jedyne co posiadał to elytra i jakieś losowe kawałki seta, więc uznałem, że wspomogę go trochę i wybrałem się do niego na spawnie.
Tak, jesteś na spawnie?
Z Jakubem.
No a pomożesz mi?
Mogę dać ci fajerwerki, jak powiesz, gdzie jesteś.
To przyleć do mnie, no.
No powiedz mi, gdzie jesteś.
Jestem przy wyroczni.
Wyroczni. A, dobra, już wiem. Dobra, ja jestem na wyroczni.
Do ciebie.
Flamey, dasz jakiś...
O, nie mam nic, nie mam żadnych setów zapasowych.
Kurde. To ściągnij z siebie i mi dasz.
A, już, pędzę. Mogę dać ci stack fajerwerek, jak masz elytrę.
Dobra.
O, tu jesteś.
No, bez kitu.
Jestem.
Łap.
Dzięki. A masz totem jeden?
No.
<laughs> Bo mam jeden.
Mam.
A masz dwa totemy?
Bierzesz udział.
Bo mam dwa.
Mam dwa totemy.
A masz trzy totemy?
Dobra, to dobra.
Bo mam trzy totemy tylko.
Jakbym miał Ender Chesta, to mógłbym ci nawet 10 tych dać totemów. Nie mam Ender Chesta.
To ja przyniosę ci Ender Chesta, to mi dasz totem, bo ja mam małe.
Robię za Caritas.
Chodź tu, Flameusz, chodź tu. Stój, stań tu ze mną tutaj. I spójrz, tak faktycznie spójrz. Tutaj, no spójrzmy na to, chodź. Czy ty, człowieku, jesteś normalny?
No, nareszcie to jakoś wygląda.
Ty jesteś dumny z siebie po tym, co zrobiłeś?
Nawet nie wiesz jak bardzo.
Jak widzicie, pomogłem Sagiemu. Poprosił o fajerwerki i kilka totemów, natomiast ja sam z siebie dam mu dodatkowo dwa koksy, kilka kryształów i obsydian, by w ramach ewentualnego zagrożenia miał w ogóle szansę się obronić, nawet taką minimalną, bo mimo wszystko chodził w wybrakowanym secie. Następnie oboje wybraliśmy się na Netherroofa, gdzie o pomoc zapytał mnie również nowy gracz anarchii, czyli Piachu.
Flameusz, masz koksy?
Mam.
A ile masz?
Dużo.
Chciałbyś mi dać dwa?
A co mi za to zaoferujesz?
Perłę.
<laughs> Dobra, postaw Ender Chesta.
No, Dzięki bardzo.
Potrzebujesz więcej?
Trochę. Nie no, ale już dwa już jest dużo lepiej.
Piachu, chodź, chodź. Piachu, w ramach tego, że jesteś nowym graczem na anarchii, a ja trochę spawna zniszczyłem, więc pewnie miałeś trochę trudniej. Pewnie byłeś przerażony. Mam dla ciebie mini prezent, mini upominek. Wiem, że byłeś gnębiony przez nich, bili cię chyba do kilku serc.
<laughs> Troszeczkę.
Także, no, chciałem ci jakoś pomóc, także trzymaj, tutaj masz. Oj, o jednego za dużo ci da. <laughs> Dobra, tam były 4 koksy, także tutaj masz jeszcze <laughs> chyba.
Dziękuję.
To też ci zabrali?
Dziękuję ci bardzo.
No dobra, już myślałem, że to ci też zabrali.
Dzięki, Paweł.
Że powodzenia w odzyskaniu tego.
No i nareszcie nadeszła chwila podróży do portalu, za którym znajdowało się główne miejsce wydarzeń. Po przejściu przez portal ujrzeliśmy zagrodę z dużą ilością koni i każdy z nas mógł sobie wybrać jednego konia. I gdy już wszyscy byliśmy gotowi, wystartowaliśmy w wyścigu. Dexsi wziął najwolniejszego konia, co wzbudziło nasze podejrzenia, ale i tak każdy wtedy galopował przed siebie.
Ty, ale Sagioro!
Kurde, Dexsi, ja tak wolny jestem.
To jest labirynt.
Challenge?
O, co się dzieje?
Coś się stało?
Lagi jakieś.
Słyszałem. Ja tam nie chcę być, bo słyszałem tabliczki.
Ja też słyszałem.
Zniszczyłem ścianę, bo przestraszyłem się dźwięku tabliczek i chciałem za to po prostu jak najszybciej uciekać. Natomiast wtedy cała podłoga runęła pod siebie. I dalej zresztą sami zobaczcie.
Tak myślałem.
Coś Ej, zepsułeś Co spadło?
O, spadło!
Ej, Afik, my żyjemy, my żyjemy.
Podłogi nie ma.
Nie ma.
Ja zniszczyłem ścianę, kurde, i spadło.
Ej, no.
To jest!
Aha, no i mnie wysadził.
To jest!
Dobra, S! Jestem żywy.
Bluker mówi.
Co jest?
Co to było?
Ktoś z was walczy z wardenami?
Nie.
Tam były wardeny?
Tak!
O Boże, na spawnie jesteście!
Afik, jesteś na spawnie?
Flameusz, mogłeś mnie zabić.
Nie chcę cię zabijać, dlaczego chciałbym cię zabić? Jesteś moim sojusznikiem.
Gdy ogarnąłem to, że osoby, które poległy na tym evencie, zrespiły się na spawnie, natychmiast poleciałem w stronę spawna. Była to okazja na darmowe serca albo jakieś trady w zamian za niezerowanie oponenta.
Afik, nie awcz. Chodź na kanał niżej, chodź na kanał niżej.
Czekaj, no o co chodzi?
O, dobra, nareszcie. Żyjesz, nie awczysz? Nic?
Nie, bo Kurde, mi przez te wardeny trochę zlagowało.
mi? Dobrze. No. Ja tam wardenów nie widziałem. Ogólnie uważam, 6-6 się panoszy i to się bardzo panoszy. To chyba wszyscy możemy się zgodzić. Także ja jestem taką osobą, która chce zjednoczyć wszystkie pozostałe drużyny przeciwko tym niestety panoszącym się po serwerze, o troszeczkę zbyt agresywnym ludziom. Jesteś trochę bezbronny, także nie wiem, czy masz aktualnie dużą możliwość wyboru. Chciałbym, żeby Bedwarsowcy byli naszymi sojusznikami, a dokładnie sojusznikami Ink Teamu przeciwko, no po prostu 6-6. Aktualnie Nice One Team również jest z nami, tak jakby w zrzeszeniu i chcemy po prostu jakoś ukrócić ich, rozumiesz, Afik? Także ja chciałbym ci pomóc, ale przed tym chciałbym mieć gwarancję tego, że w ramach wojny będziecie z nami i Bedwarsowcy...
Znaczy Ja się mogę pisać i oni też raczej nie będą mieli problemu, znając ich.
No i super, także...
Mogę się jeszcze spytać, ale już od razu mówię, że oni też nie będą mieli problemu, nie? No, trzeba ich wyzerować.
Po dyplomatycznej rozmowie udzieliłem Afikowi pomocy, dałem mu elytrę i fajerwerki, by mógł wrócić w bezpieczne miejsce. I gdy ja sam wróciłem do swojego starego domku na anarchii, wydarzyło się coś dziwnego. Fommy zabił Blukera i Dexiego i wtedy znów jak najszybciej poleciałem na obsydianową platformę, bo wiedziałem, że ich tam znajdę.
Proszę, proszę mnie zostawić.
A ja się ja nawet nie mam nic.
Tak? Jesteś pewny?
Cześć bracia, 6-6.
Elo.
Siema.
Jestem trochę zawiedziony wami, chłopaki. To najbardziej bluker. Nie musicie się oddalać. Tutaj się wcześniej Afix respił, tak że wy też tutaj się będziecie respić. Nie będę was zerował, bo nie interesuje mnie zerowanie was. Dlaczego to zrobiłeś znowu? Mimo tego, że wszyscy ci zaufali.
Co? Zabawa.
Czy żałujesz tego, że to zrobiłeś? To jest ważne.
No żałuję, że tak mało osób zginęło. Ej! Bez seta gościa bić? O stary! Że bez seta?
Tak? Bez seta bije gościa?
Wy jesteście honorowi?
Sorry. Honorowe jest kłamanie.
Ale ja tu 200 IQ wymyślam trapa, a ty zabijasz ludzi bez setów.
Nie, no nie wierzę Fomi, no.
Zabijam ludzi bez setów, którzy wiele razy wykazali się po prostu brakiem jakiego poczucia empatii do innych i chcieli zabić wszystkich na serwerze nie pierwszy raz.
Oj, stary, wtedy był brak empatii, to zobaczysz po dzisiejszym dniu, jaki będzie brak empatii.
Fomi.
Ogłaszam oficjalnie, że nikt nie może się czuć już na tym serwerze bezpiecznie.